Walentynkowy czas, autor Henryk Kaletka. Znów kręci się dookoła nas ten miły walentynkowy czas. Rozbrzmiewa pięknymi strofami radości, miłości i zdrowia życzeniami. Pachnące kwiaty dla bliskich niesiemy kochanym w darze. W tym dniu obejmujemy wszystkich i przytulamy ich zatroskane twarze. Niech to szlachetne uczucie miłości daje nam swoistą radość istnienia. Niech na stałe między nami zagości ta chwila radosnego uniesienia.